Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj taki filmik troszeczkę inny niż, niż każdy, czyli niezwiązany z finansami osobistymi, ani niezwiązany, słuchajcie, z przepisami ruchu drogowego. Jestem, słuchajcie, pod wrażeniem polskich lasów. <laughs> Kiedy ostatnio byliście w lesie? Ja niedawno byłem. Zdarza mi się teraz to, słuchajcie, coraz częściej i namawiam szczególnie młodzież do tego, że warto pójść do lasu. Zobaczcie, to jest w ogóle inny świat i ja tu naprawdę nie czuję się pewnie jeszcze. I myślę, że muszę częściej chodzić do takiego lasu, muszę częściej przebywać, bo człowiek już zdziczał. <laughs> Człowiek się chodzi po tych galeriach, tam się czujemy zbyt bezpiecznie, a jak człowiek kiedyś musiał się czuć, który na przykład pięćset czy tysiąc lat temu to był jego dom. To, co ja teraz tutaj nagrywam, to był dom ludzi, którzy żyli pięćset czy tysiąc lat temu, robili jakieś małe osady, musieli dbać o te swoje bezpieczeństwo, tak? <laughs> Wrażenie jest naprawdę ciekawe, szczególnie teraz dla nas mieszczuchów, którzy tylko chodzą po galerii, konsumują, jeżdżą w nowych, eleganckich samochodach, no mają życie bajkę. Zobaczcie teraz, a teraz wyobraźmy sobie, że tutaj zostawi, zostawiony bym był na tydzień czasu i musiałbym przeżyć. No jeden dzień bym przeżył. <laughs> Gorzej z nockami. Dobra, idziemy dalej, słuchajcie. No robi się ciekawie. Są takie miejsca, że bo człowiek jest przyzwyczajony do tych lasów, słuchajcie, takich e, już zasianych przez człowieka, tak? Zasadzonych. Czyli te sosenki sobie równiutko w rzędzie rosną i gitara. A tu widać, że tu nikt nic nie ingeruje. Tu nie ma... Tu człowiek nic nie ingeruje, tak? O, tam drzewa jakieś spadły ileś lat temu i one leżą. Tu są jakieś kamienie. Co to za kamienie są? Może to nie są... Ułożenie tych kamieni nie jest przypadkowe. <laughs> Dziwne. W środku lasu kamienie z jakimiś kropkami. No ciekawie, ciekawie. Przejdźcie się kiedyś do lasu tak pod wieczór, to uczucie jest <laughs> ciekawe. <laughs> I trochę się czuję niepewny. Ja już teraz tak nie. Ale na pewno czułbym się o wiele pewniej, jakbym miał jakąś broń. Może jakiś, jakąś włócznię, albo słuchajcie, nóż taki porządniejszy. Chociaż czy to uchroniłoby mnie przed dzikiem? Chyba nie. No, tu nieda- niedaleko jest ulica z trzysta pół kilometra i słychać te samochody, ale jednakże tu nikt się nie zatrzymuje.
I powiem szczerze, no jest tak ciekawie. Trzeba się przyzwyczaić do takiej scenerii. <laughs> No na filmie to nigdy to, to co nagrywam, nie odzwierciedla faktycznego tutaj nastroju tego, tego lasu. <laughs> Słychać chyba te ptaki. No ptaki to tu dają ostro. Chyba będzie padać. No. Jest ciekawie. Jest ciekawie. Nie no, muszę kupić sobie jakiś nóż. Wtedy się będę czuł bezpiecznie. No, tu ślady dzika widzę, rył. Ale widzę, że ślady są stare, czyli to musiało być albo rana, albo jeszcze wcześniej. No, posłuchajcie trochę ptaków, bo ja już w zasadzie nie za dużo mam do powiedzenia. <laughs> I zachęcam was do pójścia do lasu. Nie do takiego zwykłego lasu, tylko właśnie takiego tajemniczego. Ale ptaki dają. O, będzie padać chyba, bo coś... No. Dobra, idziemy dalej. Hmm. No, myślę, że kwestia przyzwyczajenia się. Najważniejsze jest ten... Największy szok jest tak na samym początku, jak taki mieszczuk, który chodzi po galeriach i robi zakupy. Pójdzie do takiego lasu, jeszcze jak się troszkę ściemnia, jest tak ponuro. To naprawdę jest ciekawie. <laughs> Ale ptaków tu jest. Tu to słychać ptaki, nie? Szok. Co to za górka tu jakaś? O, jak ja się cieszę, że tam widzę polanę. Nieźle. Naprawdę nieźle. Tu jest tak fajnie. To jest taki teren jakby podmokły? Co to jest? Co to jest? Ale tu zielono. Szok. Kurde. Kim? Co to jest tu? Masakra. O, tu dziki ryły. No, tu, o, tu dziki ryły. <laughs> Ale chyba wcześniej to musiało być. Ale co to, jak, jak w bajce, słuchajcie, można by jakiś film nagrać. To wygląda jak pajęczyna. <laughs> Oj, tu to. Tu chyba dziki są wieczorem. Posłuchajcie śpiewu ptaków. Ile można mówić o przepisach. Ile można mówić o pieniądzach, o finansach. Człowiek też ma dość.
Szok. No, tu ryły, tu ryły dziki. Nieźle. Wow. Robi wrażenie. Czuję się w jakiejś puszczy. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Oj, oj, oj. O, jestem na górce. Widzę wszystkich. Jestem ssakiem, który obserwuje inne ssaki. <laughs> Nieźle. Co tu jest? Drzewa powalone. Zobaczcie. Tak, to jest prawdziwa natura. Drzewo spadło, nikt tego nie rusza, nikt tego nie zbiera. Szok. Nieźle. Wow. No. Nieźle. Ale tu chyba jakaś rzeczka płynęła, albo płynie. A płynie rzeczka, płynie rzeczka, to dlatego tu dziki chodzą pić na pewno. No, to dlatego tu jest tyle śladów dzików, bo one tu mają wodopój. Chyba powinienem stąd pójść. <laughs> Idę dalej. <laughs> Nie będę czekał, aż przyjdą się napić. Ale zapach. No tego nie czujecie, tego zapachu. Jest czerwiec, to jest szok po prostu. Wow, aż mi serce szybciej bije. Chcę pomyśleć o tych dzikach. Szok, za bardzo nie ma gdzie uciec. Dobra, nieważne, Mirek, trzymaj się. Bądź twardy, idziemy. Jedyną moją obroną jest parasolka, słuchajcie. Nie mam nic. Nie, no muszę kupić sobie jakiś nóż. Taki większy, będę się czuł pewniej. Wow. Ale ptaki fajnie śpiewają. Posłuchajmy trochę ptaków. <laughs> Bo już nie mam o czym mówić. A ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.